Raz jeszcze Legendia i znowu my. Siemanko i zapraszam na Top w Top, czyli pięć rzeczy, które w Legendii podobają mi się najmniej. Miejsce piąte to Diamentowa Rzeka. Wygląda dość atrakcyjnie, dlatego właśnie jest do niej zazwyczaj długa kolejka. W słoneczny weekendowy dzień wręcz monstrualna. Na Lech Coastera nie czekaliśmy nawet połowy tego, co tutaj. Miejsc nie ma dużo, a łódeczka płynie wolno. Wniosek jest oczywisty. Ale to dopiero początek mojego marudzenia. Z zewnątrz zderzenie z wodą jest bardzo efektowne. Dużo ludzi ustawia się w specjalnej strefie, gdzie mogą ten moment obserwować, a nawet sprawdzić temperaturę wody na własnej skórze. Gorzej jest jednak w środku. Po pierwsze, przejażdżka jest długa i nudna, a zjazdy bardzo krótkie. Jeśli chcecie się dla relaksu przepłynąć, to polecam Dolinę Jagi. Tam nie ma stromych zjazdów, ale sam rejs jest dużo przyjemniejszy. Tutaj, kiedy już dobrniemy do tego, na co wszyscy czekają, też może przyjść rozczarowanie. Po pierwsze, jak już mówiłem, zjazdy są krótkie. Po drugie, wizualnie zdecydowanie ciekawiej wygląda to z zewnątrz. I wreszcie po trzecie, uderzenie w wodę jest mało przyjemne. Straciłem tutaj moją pierwszą kamerkę sportową. Wystawiłem rękę poza obrys łodzi i bardzo szybko zrozumiałem, dlaczego oryginalne uchwyty od D J I kosztują kilka razy więcej niż zamienniki. To jednak nie koniec. Przy wzroście metr osiemdziesiąt pięć miałem bardzo mało miejsca na nogi. Zaznaczam jednak, że jechałem tylko w pierwszym rzędzie. Wyobraźcie sobie, że kolanami macie bardzo blisko do twardego elementu podczas zderzenia. Auć! Zabolało. Podczas drugiej wizyty w parku, z nową już kamerą, raz jeszcze wsiadłem do łodzi. Tym razem już sam. Chciałem mieć nagranie. Przypłaciłem to jednak kolejnymi siniakami na nogach. Ja tą atrakcję bardzo serdecznie polecam, ale z zewnątrz. Super ześlizg. Już sama nazwa mi się nie podoba. Przy okazji pierwszych odwiedzin w parku nie mieliśmy okazji skorzystania, bo był nieczynny. Za drugim razem już się udało. Pierwszy minus tej atrakcji to jej stan wizualny. Jest mocno wyeksploatowana. Widać przetarcia i kolory też już nie takie. To jednak samo w sobie dramatem jeszcze nie jest.
Ślizg jest wysoki i trzeba się trochę powspinać po schodach. Wchodząc, liczyłem jednak, że droga powrotna będzie zdecydowanie szybsza. Niestety tempo zjazdu mocno nas rozczarowało. Żałowałem, że nie zabrałem ze sobą książki albo kostki Rubika, to bym się chociaż nie nudził podczas zjazdu. W centralnej części parku znajduje się duży akwen wodny. Wielkim błędem byłoby tego faktu nie wykorzystać. Na szczęście tutaj o tym pomyślano. Na nieszczęście nie zawsze łódki i motorówka są w konkretnym dniu dostępne. Łódek właściwie nie widziałem nigdy, a motorówkę udało mi się spotkać raz. Grzechem byłoby więc nie skorzystać. A że jestem człowiekiem prawym, to grzeszyć nie miałem zamiaru. Niestety, ta atrakcja mnie nie oczarowała. Jest ona dodatkowo płatna. Koszt, jeśli dobrze pamiętam, niewielki, bo chyba dwadzieścia albo dwadzieścia pięć złotych. W Sopocie płynąłem podobną łodzią za kilka razy więcej. Z tym, że po pierwsze stawiała szwagierka, po drugie łódź była dzika jak wiewiórka po dwóch Red Bullach. Niestety ta w Legendii podobna była tylko wizualnie. Rejs był ok, ale spokojnie możecie zabrać na pokład dzieciaki, bo jest dość spokojny. Liczyłem na nieco więcej emocji. Nie spojrzałem na zegarek, żeby sprawdzić, jak długo pływaliśmy, ale raczej krótko. Dla porównania wrzucam do opisu link do przejażdżki z Sopotu. Odpalcie sobie, to zobaczycie, o co mi chodzi. Gdyby ta atrakcja była w cenie biletu, pewnie bym nie narzekał. Ale nie jest. Plusik taki, że nie trzeba czekać na większą grupę i nawet dla jednej osoby łódka wystartuje.
Blisko wejścia, a jednocześnie wyjścia z parku, znajduje się atrakcja o nazwie Korona Ziemi. Możemy zobaczyć tu makiety kilku szczytów. Nie wiem, kto to wymyślił, żeby taką atrakcję postawić w parku rozrywki. Nijak tu nie pasuje. Jeszcze żeby park znajdował się w górach, to jakoś bym to zrozumiał. I wreszcie zwycięzca niechlubnego rankingu. A nagrodę przyznaję za całokształt niewykorzystanego potencjału w postaci nieczynnych atrakcji. Widzieliśmy tutaj atrakcje wyglądające na zamknięte na stałe albo wymagające remontu. Były też takie, które przy jednej wizycie działały, a podczas drugiej już nie. I odwrotnie. Najbardziej rozczarowała mnie diabelska pętla, którą nie udało mi się przejechać. Jeśli park ma dwa rollercoastery, to totalną wtopą jest zamknięcie jednego z nich. Rozczarowywał nas także brak dmuchańców, zepsuty cyklodrom, nieczynny ześlizg, diabelski młyn czy brak motorówki. Troszkę tego za dużo. Czy to jednak oznacza, że gdy przygoda wzywa, mamy odrzucić połączenie? Zdecydowanie nie. W Legendii jest naprawdę dużo fajnych atrakcji i nie sposób się tu nudzić. My spędziliśmy czas bardzo przyjemnie. Dodatkowo muszę podkreślić, że warto szukać promocji na bilety, bo stosunek jakości do ceny jest wtedy niesamowicie wysoki. My kupiliśmy bilety sezonowe jeszcze zimą i zapłaciliśmy tyle, ile inne parki potrafią życzyć sobie za jeden dzień zabawy. Szok!
Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę oraz wszystkie łapki i suby. Do zobaczenia. Pa!